Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Stop, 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 stop. stop. jest Sto? ja mówię, sto, to ma być wesoła, optymistyczna pieśń. Pan był w tej grupie gimnastycznej i pan powinien tego optymizmu nabrać trochę. Przecież Ktoś pan się, ruszał, miał jakiegoś takiego. w kolektywie pan tam siedział i. i, i tak, i, i, z nic, życiem ludzi musimy wejść w górę. I, i, i nic. Takie to jest wszystko, bo jak z jest. to. to... Tam pan wtedy śpiewał ze swoją przecież piosenkę. To była bardzo jakaś optymistyczna, wesoła piosenka, taka żartobliwa. Myśmy przecież ją analizowali. to! Ale niech się pan nie uśmiecha, tylko, bo to jest. nic mi to nie daje, żeby się uśmiechał. Tylko, że pan śpiewał optymistycznie, wesoło. Bo, jeżeli pan śpiewa to nieoptymistycznie, bo my ciągle to robimy i robimy i nic z tego nie wychodzi. Bo, jeżeli pan tego nie będzie śpiewał wesoło optymistycznie, to znaczy pan śpiewa to pesymistycznie, zgniło, ponuro, no? A ja tego nie chcę, to, to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby to było wesołe, optymistyczne. żeby to był optymist z pokryciem. Bo to jest, to jest bez, bez pokrycia. Pesymizm, pesymizm, przewrotny pesymizm. Bo pan się uśmiecha i jednocześnie śpiewa pan ponuro. A ja bym wolał, żeby pan właśnie optymistycznie śpiewał. I proszę mi śpiewać optymistycznie w tej chwili, proszę bardzo. 100 sto, sto lat. Ten pan się już bardzo zdenerwował. Może no nie, ja? Nie, pan Krzysiu. Sto lat, ale to też jakoś nie za bardzo mi wchodzi. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Też do niczego. No sto ja lat, sto lat. Sto! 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 To mi nic nie zaśpiewała pani. bo tu. sto lat. Sto lat, lat, niech lat. żyje, niech żyje nam. 100. 100.